Witam Państwa bardzo czule, niczym mój tatusiek, ale dosyć tych czułości, przejdźmy do sedna. Zasady programu są nam znane, aczkolwiek przypomnę je jeszcze, może pod koniec programu, żebyśmy mieli już na następny raz spokój. A dla przypomnienia, ja pytam, wy odpowiadacie, żadnych zbędnych kurwa słów, bo nie będzie obciągania po programie. No to była część zasad, właściwie możemy już zaczynać. Niech no sobie przygotuję karty, które były gratisem do tygodnika dla gejów. W sumie ten tygodnik całą rodziną sobie oglądamy przy niedzielnym obiadku, zresztą. Co się będę pierdolił, pierwsze pytanie, z jaką prędkością twój stary bił cię pasem po twarzy? Rozczarowaliście mnie, była to ta sama prędkość, z jaką mama spierdalała z domu, jak tata pijany był. A na czym uciekała mama? Na psim kutasie. No dobrze Rysiu, mamusia pewnie szybka była, ale następne pytanie, kim jest Andrzej Gołota? Dla uproszczenia nie jest samolotem. No do chuja Wacława, jak można nie wiedzieć, że jest debilem? No nic, następne pytanie. Chce mi się srać. Chyba cię trochę pocweliło. Znowu jebane reklamy Google na kartkach z tygodnika. Gówno mnie to obchodzi, to pewnie pomycie. Oj Rysiu ty koksie. Dalej idąc, skąd Pudzian ma te wszystkie megamasy i kreatynki, które wpierdala? Tworzy je siłą woli. No nic, następne pytanie. Dokończ przysłowie, co wolno wojewodzie? Twoja stara. Fajnie, z kim się powalisz? Z łysym. Łysy, a ty chcesz? Ale tylko w dupę. Chuj. A więc Yeti, co robisz na co dzień, gdy masz wolny czas, a mamy nie ma w domu? Sram. Łysy, a ty co robisz? Sram matce na plecy. A ty Rysiu srasz na starą? Tak. Łysy kłamie. Łysy, to prawda?
Sram kiedy mogę. Więc kłamał, właśnie. A ty Yeti kłamiesz? Ja nie wiedzieć. Yeti fajny. Yeti piszczoch, łysy, a ty wiesz kim jest twój stary? Mleczarzem. Chuja prawda, ostatnio loda za kasę mi robił. Tak to on. A ty Rysiu robisz lody? Tak. To znaczy nie, to znaczy tak kurwa lubię to co robię.